Witam w kolejnym odcinku. Zaczęliśmy Black and White. Czy dzisiaj będzie o serii czarno-białej? Nie. Co prawda na moim kanale była seria dla biegacza w stylu Black Edition, Blue Edition oraz Red Edition, ale póki co <clears throat> nie ma tutaj w moim repertuarze White Edition. Chciałem porozmawiać o butach, które spowodowały, że Nike pokazał swego czasu dużą innowację. Czy to są te buty? No właśnie nie. To pokazałbym w przypadku serii White Edition czy Black White Edition, natomiast to nie jest przedmiot moich zainteresowań, a te oto buty Nike Shox TL. Dlaczego te buty są ciekawe, się wyróżniają i oryginalne? To właśnie w tym odcinku o tym sobie z Wami porozmawiam. Zaczynam. Zaczynam może od kwestii takiej teoretycznej. Dam linka do mojej strony, co jest napisane na temat tego modelu. System Nike Shox to wspaniały przykład innowacyjnego myślenia oraz wyznaczania nowych standardów w obuwiu sportowym. <clears throat> No muszę dodać, że ten tekst był pisany kilka lat temu, więc nie jest aktualny, ale postanowiłem go tutaj przytoczyć. Konstrukcję Shox prezentuje najnowsze materiały podeszwy środkowej Nike i jest owocem trwających kilkanaście lat badań. W technologii tej wykorzystano kolumny z uretanu. Ze względu na dużą wytrzymałość tego rozwiązania stosuje się je w zawieszeniach bolidów Formuły 1. No, formuła buty. Trochę daleko, ale jednak. Tak zbudowana podeszwa środkowa zapewnia niewiarygodną wręcz amortyzację, a zarazem ogromną sprężystość, niemal wypychającą sportowca naprzód. W przemyśle motoryzacyjnym podobne kolumny mają zadanie podtrzymać silnik aż do 160 tysięcy km przebiegu. Podstawową strukturą systemu tworzą piankowe kolumny osadzone pomiędzy dwoma płytkami. I tu faktycznie mam kolumny ułożone dwutorowo na zewnątrz buta i w środku. I to jest opcja całej podeszwy, a tutaj opcja końcowej stopy, końcowego etapu odcinka buta.
Kolumny mają różną wielkość i umieszczone są w określonych obszarach, tak aby najlepiej spełniały swą rolę zależnie od rozmiaru stopy i rodzaju dyscypliny. System Shox został poddany najbardziej drobiazgowym testom, jakie kiedykolwiek przeprowadzono w Nike. No, w tamtym czasie. Pierwszy projekt przewidywał kolumny jedynie w obszarze pięty. No właśnie, to jest ten projekt pierwszy. Inżynierowie, konstruktorzy butów doszli do wniosku, że tutaj starczy i jak chodzimy, to wtedy te sprężyny nam pracują przy każdym kroku. Ale uwaga, z czasem zmodyfikowano, włączając w niektórych przypadkach całą długość buta. System ten najczęściej stosuje się w butach do biegania i koszykówki. Jakie są korzyści? Ochrona układu kostno-stawowego przy maksymalnych obciążeniach. Efekt sprężyny bez utraty stabilności. System oddaje więcej energii w zaangażowanej w ruch niż inne systemy amortyzacji. Dobra propozycja dla ludzi o większej masie. <clears throat> Tyle tutaj informacji ze strony, a teraz buty na żywo. Ten model jest bardzo ładny. Ma profil niczego sobie. Kolory, które dominują, to oprócz bieli srebrny. Tak wygląda podeszwa. Buty całkowicie nowe. Pokażę wewnątrz. A teraz porównanie butów, które są chodzone przeze mnie i mają system rozłożony na całej podeszwie. To jest bardzo podobny egzemplarz, różni się w detalach, w kolorystyce. Tutaj mamy pokazany także emblemat tych butów, tej serii, ale jak najbardziej jestem gotów i to zrobię, postawić te buty na tej samej wysokości, bo to jest ta sama rodzina butów Nike Shox TL. I porównanie w ten sposób, tak, teraz tak i jeszcze może w tym ujęciu.
Tyle na temat Nike Shox TL. Zapewne był to krok naprzód nie tylko w obrębie firmy Nike, ale także w świecie obuwia. Ta konstrukcja dokonała pewnej rewolucji i znowu przedsiębiorstwo z Oregon wyścignęło konkurencję o jeden krok. Jeśli się podobało, kciuk do góry, subskrypcje mile widziane. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.